Cześć, dzisiaj opowiem o ostatnim elemencie bokserskiego rynsztunku, jakim są ochraniacze na krocze i na klatkę piersiową kobiet. Natomiast na końcu tego filmu zdradzę kilka ciekawych informacji, z pewnością dla niektórych bardzo ciekawych, ale o tym później. Więc tak jak mówiłem, dzisiaj opowiem o ochraniaczu, czy ochraniaczach. Pierwsza rzecz, używa się tych ochraniaczy głównie po to, żeby zamortyzować siłę uderzenia, no i ochronić te nasze najwrażliwsze miejsca, jeżeli chodzi o ciało, tak to sobie delikatnie nazwijmy. Kto potrzebuje takich ochraniaczy? Są zarówno męskie, jak i damskie ochraniacze. Nasze męskie są trochę bardziej wypukłe, kobiece są bardziej spłaszczone. Natomiast jeżeli mówimy o tym, kto potrzebuje, to tak. Dzieci, które trenują rekreacyjnie, gdzieś tam dopiero stawiają swoje pierwsze kroki w boksie? Nie. Jeżeli trenujecie rekreacyjnie, nie robicie sparingów, po prostu przychodźcie na salę poboksować worek czy coś w tym stylu, również nie. Natomiast jeżeli jesteście zawodnikiem bądź zawodniczką, to taka rzecz jak ochraniacz powinna się Wam przydać, w sensie, żebyście mieli swoją własną, z jednego prostego powodu. Oczywiście klub zapewnia z reguły taki sprzęt i nie ma w tym żadnego problemu, natomiast ja osobiście uważam, że jest to mimo wszystko dosyć intymna część wyposażenia i lepiej byłoby mieć chyba jednak własną. Więc to zostawiam już jakby w Waszej ocenie, czy chcecie mieć własny, czy nie. No a jeżeli chcecie mieć własny, no to ile musielibyście wydać? No tutaj to już zależy, bo mamy ochraniacze, które kosztują 20 zł, a mamy takie ochraniacze, mówię o suspensorach, które kosztują złotych prawie 300. Więc to wszystko zależy. No dobrze, no to jak wybrać takowy ochraniacz? Pierwsza rzecz to musimy odróżnić ochraniacz nasz, czyli z boksu olimpijskiego, od ochraniacza dla zawodowców. Ochraniacze dla zawodowców są większe i nie ma tutaj chyba specjalnej potrzeby mówić, który jest który. Nie sprawdzają się one w boksie amatorskim, w boksie olimpijskim, ponieważ większość strojów, które są szyte dla klubów, to są z reguły dosyć luźne, przewiewne stroje, mam na myśli spodenki. No i teraz zakładając taki ochraniacz na siebie, mamy nagle obudowane wszystko dookoła, to raz, zakładamy te spodenki, wyglądamy po prostu zabawnie, mówiąc delikatnie. Poza tym te ochraniacze są też niezgodne z przepisami AIBA, jeżeli chodzi o boks amatorski, ale o tym może za chwilę.
Ochraniacze mogą być wykonane z plastiku, z bawełny, z metalu też, tak, albo ze skóry. Ścianki ochraniacza zazwyczaj są pokryte warstwą kauczuku, która ma amortyzować uderzenie i rozprowadzać tą siłę na większej powierzchni. Jak dobrać rozmiar? Tutaj jest prościej, niż by się wydawało. Otóż kupujemy ochraniacz taki, jaki w takim rozmiarze, w jakim nosimy bieliznę, czyli od S do XXL i nic więcej, panowie, nie ma znaczenia. Wbrew niektórym opiniom. Dobrze. Pamiętajcie o tym, że jeżeli już mierzycie taki ochraniacz, to musi on być stabilny. Nie może być tak, że on się gdzieś przesuwa na boki. Dostaliśmy, nie wiem, cios lekko nas musnął, ochraniacz się nagle obraca i za chwilę to, co miało nas chronić, jest na naszym biodrze, a tam, gdzie nic nie było, jest na naszym kroczu. No i teraz idzie seria raz, dwa. Ała, ała. No cóż. Więc to jest bardzo ważne, żeby ten ochraniacz był stabilny. Też nie może Wam krępować ruchów za bardzo, no bo będziecie myśleli po prostu o tym, że gdzieś Was coś tam uwiera i tak, no, ani ta praca nóg, ani ciosu zadać, no po prostu nic z tych rzeczy. Więc to są najważniejsze rzeczy. Natomiast co mówi AIBA, skoro macie mieć ochraniacz do boksu olimpijskiego? Mężczyźni muszą nosić ochraniacz w czasie walki, ale może on być umocowany do spodenek takimi specjalnymi paskami. No to właśnie ma na celu to, żeby on się tam nie przemieszczał, chociaż ja tego osobiście nigdy nie widziałem, ale to nie znaczy, że coś takiego nie występuje. Ochraniacz nie może zasłaniać pola ciała, w które można zadawać ciosy. Czyli wracając właśnie do ochraniacza dla zawodowców, nie może nam zakrywać tutaj wątroby, więc to jest już pierwszy aspekt, który eliminuje ten ochraniacz zawodowy. Co dalej? Nie może zawierać metalowych części. Więc jeżeli znajdziecie ochraniacz, który ma metalowe części, to go nie możecie użyć. Po prostu. Jest jeden jedyny wyjątek, gdzie może mieć zapięcie metalowe z tyłu. I to jest tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o metal w ochraniaczu. Natomiast co do kobiecych ochraniaczy, jakby jeżeli chodzi o ten dolny ochraniacz, tak to nazwijmy, zasady są te same, tylko wiadomo, to jest też troszeczkę inny rodzaj, bo tak jak mówiłem, jest bardziej spłaszczony. Natomiast według tego, co mówi regulamin z września tego roku, według AIBA, kobiety mogą, ale jeszcze nie muszą używać ochraniaczy na biust i na krocze. No z tym na krocze to tak pewnie tak zostanie, ale myślę, że ten ochraniacz na klatkę piersiową jednak wejdzie w życie na stałe, na taki must have prędzej czy później. Ochraniacz powinien ściśle przylegać do klatki piersiowej, powinien być dobrze dobrany do kształtu, nie zasłaniać nadmiernie pozostałych części, które również są polem trafienia.
No i tak jak mówiłem, nie może zawierać metalowych części. I w zasadzie, jeżeli chodzi o ochraniacze, to prawie wszystko. Zostaje nam jeszcze aspekt konserwacji. Jeżeli kupujecie na przykład ochraniacz z takiego odlewu, który jest z tworzywa sztucznego, jakąś piankę czy coś innego poliuretanu podobnego, no to przemywamy to tak jak rękawice skórzane, czyścimy, są olejki. Natomiast jeżeli kupujemy bawełniany ochraniacz z wkładką plastikową, no to wyciągamy wkładkę plastikową, resztę, czyli ten pokrowiec, jakby tak to nazwijmy, pierzemy normalnie w pralce. I to by było w zasadzie tyle. No poza tym wiadomo, wietrzymy, suszymy i tak dalej, i tak dalej. Więc to są rzeczy najistotniejsze, jeżeli chodzi o ochraniacze, taki już element na koniec tej jakby całej serii o sprzęcie. Teraz będę opowiadał o czymś innym. No i co? No i obiecałem, że będą informacje ciekawe. A więc tak, wczoraj zasięgnąłem opinii, część z Was mi pomogła, za co wszystkim, którzy się udzielili, bardzo dziękuję, na temat nazwy dla mojego nowego projektu. A mianowicie będzie to Czarny Wilk i będzie to mój kanał na YouTube. Więc wszystkie filmiki, jakie dotychczas nagrałem, znajdą się tam i tam będą powstawały nowe, a tu na Facebooku będę już wrzucał tylko linki. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, wracam do trenowania. Tak jest, będę prowadził treningi komercyjne, aczkolwiek prawdopodobnie również kilku zawodników niestowarzyszonych jako trener, ale to jeszcze zobaczymy, to są jeszcze długie rozmowy, także mam nadzieję, że z częścią Was zobaczę się niebawem na zawodach. No i cóż, czekajcie na nowiny i pozdrawiam.